Zawsze czułam się jak cień. Nie, nie niewidzialna, gorzej. Widziana, ale nieuznawana. Widziana i oceniana, zawsze na moją niekorzyść. W oczach mojej rodziny, zwłaszcza matki i mojej siostry, Anny, byłam cichym, nieco nieporadnym dzieckiem, które potrzebowało nieustannej opieki i nadzoru. Anna, starsza o trzy lata, była słońcem, wokół którego kręcił się nasz mały rodzinny wszechświat. Głośna, pewna siebie, piękna w sposób, który wymagał uwagi. Ja byłam księżycem, tylko odbijałam jej światło, a i to nieudolnie. Nasz dom był pełen niewypowiedzianych zasad i oczekiwań, utkanych w dużej mierze przez moją matkę, kobietę o silnej woli i wąskich horyzontach. Jej świat kręcił się wokół pozorów, wokół tego, co powiedzą inni. W tym świecie Anna była idealną córką, wcześnie rozwinięta, towarzyska, szybko znalazła męża z dobrej rodziny. Ja, ze swoją skłonnością do zaszywania się z książkami, do zadawania zbyt wielu pytań i do cichej obserwacji, nie pasowałam. Moje osiągnięcia, dobre stopnie, stypendia, cicha wytrwałość były spychane na margines, podczas gdy każdy, nawet najmniejszy sukces Anny, był fetowany jak narodowe święto. Pamiętam, jak dostałam się na wymarzone studia na prestiżowej uczelni. Matka skinęła głową. Dobrze, powiedziała. Ale czy na pewno sobie poradzisz? Tam jest taka konkurencja. Anna wybrała coś pewniejszego, Anna studiowała zarządzanie, wyszła za mąż tuż po licencjacie. Dla matki to był szczyt kobiecych osiągnięć. Mój ambitny kierunek? Fanaberia. Napięcia narastały przez lata, cicho, pod powierzchnią. Były jak pęknięcia w fundamencie, niewidoczne na pierwszy rzut oka, ale powoli osłabiające całą konstrukcję. Anna nigdy nie była dla mnie wsparciem. Raczej rywalką, nawet gdy ja nie brałam udziału w grze. Lubiła podkreślać moją nieśmiałość, moje dziwactwa, moje zbyt poważne podejście do życia. Kiedy ja zaciskałam zęby i uczyłam się do egzaminów, ona brylowała na przyjęciach, budując sieć znajomości, która, jak powtarzała matka, była prawdziwym kapitałem. Czułam się wtedy mała, niewystarczająca. Ich świat wartości był dla mnie obcy, a mój niezrozumiały dla nich. Punktem kulminacyjnym, gwałtownym wstrząsem, który rozbił fasadę rodziny, był dzień odczytania testamentu mojego ojca. Ojciec, człowiek cichy i wycofany, całe życie podporządkowany matce, miał niewielki, ale dochodowy biznes, sieć lokalnych punktów usługowych. Wszyscy zakładali, że odziedziczy go Anna lub jej mąż, jako ci bardziej przedsiębiorczy. Ja nigdy nie interesowałam się tym biznesem, poświęcałam się swojej karierze w zupełnie innej dziedzinie, analizie danych i strategii publicznej, dziedzinie, o której moja rodzina mówiła z pobłażliwym uśmiechem jako o siedzeniu przed komputerem. Ale ojciec, wbrew wszelkim oczekiwaniom, okazał się mieć własne zdanie. Zapis, który odczytał prawnik, był prosty i miażdżący dla Anny i matki. Większość udziałów w firmie, pakiet kontrolny, zapisał mnie.
Mnie, cichej, nieporadnej, rzekomo niezdolnej do prawdziwego życia. Pozostałą część, znacznie mniejszą, podzielił między matkę i Annę. Wskazał w testamencie, że podziwia moją cichą determinację i analityczny umysł, cechy, których nigdy wprost mi nie okazywał. To było jak trzęsienie ziemi. W sali zapanowała głucha cisza, którą przerwał histeryczny śmiech Anny, a zaraz potem wrzask matki. To pomyłka. To niemożliwe. Krzyczała, jej twarz wykrzywiona gniewem i niedowierzaniem. Anna wylądowała jak ostrze, natychmiast gotowa do ataku. Ty! Co ty zrobiłaś ojcu? Zmanipulowałaś go. On wiedział, że nie potrafisz tego prowadzić. Zostawiłby to mi. Prawnik siedział niewzruszony, potwierdzając autentyczność dokumentów, poczytalność ojca. Ale one nie słuchały. Ich furia unosiła się od nich jak dym, wypełniając pokój. Patrzyły na mnie z taką nienawiścią, z takim poczuciem zdrady, jakby to ja, a nie ich własne wyobrażenia, były źródłem ich bólu. Zawiodłaś nas, syknęła matka, jej głos był niski i drżący. Zawsze byłaś ciężarem, ale żeby coś takiego. Zniszczysz wszystko, co ojciec budował. Anna dołączyła, jej słowa cięły jak baty. Jesteś niewdzięczna. Zawsze zazdrościłaś mi, prawda? Myślałaś, że w ten sposób się odegrasz. Nigdy nie będziesz taka jak ja, nigdy nie będziesz miała tego, co ja mam. Jej oskarżenia były absurdalne, oderwane od rzeczywistości moich lat ciężkiej pracy i budowania własnej ścieżki, ale w ich oczach stałam się uosobieniem zła. Ich furia nie dotyczyła biznesu. Dotyczyła tego, że ośmieliłam się mieć coś, co ich zdaniem należało się Annie. Że ojciec docenił coś we mnie, czego one nigdy nie widziały, albo widzieć nie chciały. Wyszłam stamtąd w oszołomieniu. Nie zabrałam nic poza torebką. Słowa matki i Anny, zawiodłaś nas, jesteś ciężarem, zniszczysz wszystko, raniły głębiej niż cokolwiek, co usłyszałam wcześniej. Dotknęły starej rany, poczucia bycia niechcianą, niepasującą. Ale jednocześnie, paradoksalnie, ich wściekłość była potwierdzeniem. Ojciec coś we mnie widział. Coś cennego. A one nienawidziły mnie za to, że nie spełniłam ich oczekiwań dotyczących mojego miejsca w cieniu. Następne lata były okresem cichej walki o przetrwanie i o siebie. Odmówiłam przejęcia biznesu ojca. Nie dlatego, że nie wierzyłam w swoje umiejętności, testament ojca wreszcie dał mi poczucie, że mam umiejętności, które ktoś dostrzegł i docenił, ale dlatego, że nie chciałam tego, co było źródłem ich nienawiści. Sprzedałam udziały, kierując się wskazówkami ojca zawartymi w dołączonym liście. Sprzedałam je jednemu z jego zaufanych wieloletnich pracowników, który był gotów przejąć firmę i utrzymać ją przy życiu. Pieniądze ze sprzedaży były znaczące, ale nie ogromne, zważywszy na rozwijającą się konkurencję. Pozwoliły mi na stabilność, ale nie na luksus, do którego przywykła Anna.
Odrzuciłam także wszelkie próby kontaktu ze strony matki i Anny, które początkowo próbowały się ze mną dogadać w sprawie pieniędzy ze sprzedaży, a gdy odmówiłam, rozdzieliłam je zgodnie z wolą ojca między siebie, matkę i Annę, tak jakby sprzedał udziały przed śmiercią, przeszły do otwartej wrogości i oskarżeń o kradzież, o bycie bezduszną, o zniszczenie rodziny. Każde słowo wbijało się we mnie, ale jednocześnie hartowało. Rozumiałam, że ich nienawiść nie była o pieniądze czy firmę. Była o kontrolę i o to, że wyrwałam się z ich scenariusza dla mojego życia. Zaczęłam od nowa w innym mieście, z dala od ich wpływów. Pieniądze z testamentu, rozsądnie zarządzane, pozwoliły mi na skupienie się na rozwoju w mojej dziedzinie. Byłam analitykiem danych, S P E C J A L I S T K od modelowania strategii. Branża była wymagająca, konkurencyjna, pełna błyskotliwych ludzi. Tutaj nikt nie znał mojej rodziny, nikt nie patrzył na mnie przez pryzmat tego, kim powinnam być. Tutaj byłam tylko ja, moje umiejętności i moja praca. Zanurzyłam się w pracy. Godziny spędzone nad skomplikowanymi zbiorami danych, nad tworzeniem algorytmów, nad pisaniem raportów strategicznych stały się moją ucieczką i moim światem. Stopniowo, bardzo powoli, zaczęłam odzyskiwać poczucie własnej wartości. Nie przez ich uznanie, ale przez namacalne wyniki mojej pracy. Każdy udany projekt, każda pozytywna ocena od przełożonych, każdy problem, który udało mi się rozwiązać, był małym cegiełką w budowaniu nowej mnie. Nie tej cichej, nieporadnej dziewczyny, ale kompetentnej, myślącej kobiety. Zmieniłam wygląd. Obcięłam długie włosy, które matka zawsze uważała za mój jedyny atut. Kupiłam ubrania, które były proste i eleganckie, a nie te dziewczęce sukienki, które preferowała dla mnie matka. Te zmiany były symboliczne. Ścinałam przeszłość, odrzucałam stare oczekiwania. Wyrzuciłam też wszystkie przedmioty, które były prezentami od matki lub Anny, rzeczy, które miały na sobie piętno ich osądów i prób kontroli. Zostawiłam tylko kilka drobiazgów od ojca, rzeczy, które przypominały mi o jego cichej wierze we mnie. Przez te lata nie nawiązałam bliskich relacji. Strach przed odrzuceniem, wyniesiony z domu, był silny. Ale budowałam sieć profesjonalnych kontaktów. Byłam szanowana w pracy za swoją dokładność, analityczne myślenie i cichą, ale pewną siebie postawę. Awansowałam. Moja reputacja rosła w wąskim kręgu mojej specjalizacji, a potem w szerszym środowisku. Zostałam ekspertem. Publikowałam artykuły, byłam zapraszana na konferencje. Moje nazwisko zaczęło coś znaczyć. Ten okres transformacji był samotny, ale niezbędny. Musiałam stanąć na własnych nogach, przekonać się, że jestem w stanie przetrwać i rozwijać się bez ich wsparcia, bez ich aprobaty, a nawet wbrew ich wrogości. Zrozumiałam, że ich zawód nie dotyczył moich rzeczywistych błędów, ale tego, że nie wpisałam się w ich ciasną wizję mojego życia.
A wolność od tej wizji okazała się największym darem. Pewnego dnia, kilka lat po incydencie z testamentem, otrzymałam wezwanie do sądu. Anna pozywała pracownika, któremu sprzedałam udziały ojca. Twierdziła, że transakcja była nieuczciwa, że została wprowadzona w błąd co do wartości firmy, a ja, jako osoba, która jej te udziały sprzedała, część, którą ojciec zapisał mnie, a którą ja podzieliłam między wszystkich spadkobierców zgodnie z jego wcześniejszymi intencjami, przekazując jej część pieniędzy ze sprzedaży, byłam w zmowie. W rzeczywistości Anna, zarządzając swoją częścią pieniędzy w sposób nierozważny, wszystko straciła i teraz szukała kozła ofiarnego, próbując odzyskać utracone fundusze i, co ważniejsze, godność w oczach matki i swojej rodziny męża. Byłam wezwana jako świadek. Ta wiadomość spadła na mnie jak zimny prysznic. Sąd. Ponowne spotkanie z Anną, z matką. Przez lata unikałam ich. Zbudowałam nowy mur wokół siebie. Ale to wezwanie było nieuniknione. Poczułam ukłucie starego strachu, starego bólu. Ale ten ból był inny. Był słabszy, stłumiony przez siłę, którą w sobie zbudowałam. Nie byłam już tą samą dziewczyną. Przygotowałam się metodycznie. Zebrałam wszystkie dokumenty dotyczące sprzedaży udziałów, dowody na to, że Anna otrzymała odpowiednią kwotę i miała pełną wiedzę o transakcji. Ale przede wszystkim przygotowałam się mentalnie. Nie szłam tam, żeby walczyć o pieniądze, te nie miały znaczenia. Nie szłam tam, żeby szukać pojednania, wiedziałam, że to niemożliwe. Szedłem tam, żeby po prostu być. Być sobą. Być świadkiem prawdy, a nie ich zniekształconej rzeczywistości. W dniu rozprawy sądowej, kiedy weszłam na salę, powietrze zgęstniało od napięcia. Sala była pełna ludzi, rodzina Anny, jej teściowie, znajomi, prawnicy, publiczność. Anna siedziała przy stole swojego prawnika, wyglądając na zdenerwowaną, ale z tą znajomą miną wyniosłości. Matka siedziała za nią, jej twarz była kamienna. Usiadłam na krześle dla świadków, czując na sobie spojrzenia. Czułam ciężar spojrzenia Anny, pełnego wściekłości i pogardy. Czułam chłodne spojrzenie matki. Czułam się jak na scenie, a oni byli moją jedyną, wrogą publicznością. Przez ułamek sekundy poczułam to stare, paraliżujące uczucie bycia niewystarczającą. Ale potem spojrzałam przed siebie, na sędziego. Wysoki, siwy mężczyzna w todze o skupionej, inteligentnej twarzy. Reprezentował autorytet, obiektywizm. Jego obecność uziemiła mnie. Prawnik Anny zaczął swoje przesłuchanie.
Zadawał pytania o transakcję, próbując przedstawić ją jako tajną, manipulacyjną, niekorzystną dla Anny. Odpowiadałam spokojnie, precyzyjnie, podając daty, kwoty, cytując dokumenty. Mój głos był cichy, ale pewny. Nie unosiłam się, nie broniłam zaciekle. Po prostu mówiłam prawdę, opierając się na faktach. Widziałam, jak Anna wije się na krześle. Moja spokojna pewność siebie, mój rzeczowy ton, kontrastowały z obrazem nieporadnej dziewczyny, którą próbowała namalować. Matka siedziała w milczeniu, jej twarz coraz bardziej zacięta. W pewnym momencie, gdy skończyłam odpowiadać na serię pytań dotyczących mojej roli w sprzedaży, sędzia, który przez cały czas uważnie słuchał, odchylił się lekko na krześle. Spojrzał na mnie uważnie. Nie tak, jak patrzyli na mnie Anna czy matka, z góry. Patrzył z ciekawością, z czymś, co wyglądało na rozpoznanie. Przez ułamek sekundy zastanawiałam się, czy coś jest nie tak, czy coś w mojej odpowiedzi go zaniepokoiło. Potem otworzył usta i wypowiedział słowa, które na zawsze zmieniły moje życie. Jego głos był spokojny, lekko zdziwiony, ale wyraźny. Zwrócił się do mnie, używając formy pani, ale jego pytanie było o coś innego, coś, co wydawało się oderwane od toczącej się sprawy, a jednocześnie było jej kulminacją. Spojrzał mi prosto w oczy i zapytał, przepraszam na chwilę, pani. Ale czy pani jest wojewodą X? Słowa zawisły w powietrzu. Wojewoda X region, w którym od kilku lat pracowałam w wysokim, odpowiedzialnym stanowisku w administracji państwowej. Wojewoda. Najwyższy przedstawiciel rządu w województwie. Stanowisko, które wymagało nie tylko ogromnej wiedzy i doświadczenia, ale też zaufania, szacunku i widoczności w całym regionie, a nawet w kraju. Moja praca była publiczna, choć unikałam zbytniego rozgłosu medialnego. Ale moje nazwisko, moja twarz były rozpoznawalne w pewnych kręgach. Kręgach, do których sędzia ewidentnie należał. W sali rozległ się szmer. Szept. Szybsze oddechy. Spojrzałam na Annę. Jej twarz zbielała. Oczy miała szeroko otwarte, wpatrzone we mnie z absolutnym przerażeniem i niedowierzaniem. Matka wciągnęła powietrze z sykiem. Spojrzała na mnie, a w jej oczach nie było już pogardy, tylko czysty szok. Obserwatorzy, którzy jeszcze przed chwilą patrzyli na mnie z obojętnością lub lekkim zniecierpliwieniem, teraz nachylali się, szeptali, wskazywali. Uśmiechnęłam się lekko. Nie był to uśmiech triumfu, ale uśmiech spokoju, który płynął z głębokiego poczucia miejsca i wartości. To pytanie w tym miejscu, w tym momencie było potwierdzeniem wszystkiego. Potwierdzeniem, że ich osądy były mylne. Potwierdzeniem, że cicha determinacja i analityczny umysł mogą prowadzić na szczyty, nawet jeśli nie są głośne i błyskotliwe jak te, które oni podziwiali. Tak, wysoki sądzie, odpowiedziałam, mój głos był nadal spokojny.
Jestem wojewodą X. Sędzia skinął głową. Wiedziałem, że skądś panią znam, mruknął bardziej do siebie, po czym, już głośniej, dodał, proszę wybaczyć dygresję. Możemy kontynuować przesłuchanie. Ale wszystko już się zmieniło. Atmosfera w sali była nie do poznania. Anna i jej prawnik nagle wydali się mali, a ich argumenty wydawały się trywialne w obliczu tego, kim byłam. Moja wiarygodność jako świadka poszybowała w górę, a ich próby podważenia jej stały się bezcelowe. Sprawa Anny, oparta na roszczeniowości i kłamstwach, rozsypała się w pył. Sędzia szybko przeszedł przez resztę postępowania. Wyrok był jasny, powództwo Anny zostało oddalone w całości. Wychodząc z sali sądowej, minęłam Annę i matkę. Anna siedziała w szoku, jej makijaż był rozmazany od łez, które spływały po jej twarzy. Matka patrzyła na mnie, jej wzrok był pusty, niedowierzający. Nie powiedziałam ani słowa. Nie było takiej potrzeby. Prawda, w swojej najmocniejszej formie potwierdzona przez autorytet, który one szanowały, przez sukces, który one rozumiały, przemówiła za mnie. To nie była zemsta. Czułam ulgę, głęboki, spokojny oddech po latach dławienia. To było usprawiedliwienie, ale nie w ich oczach, lecz w oczach świata, który cenił kompetencje i ciężką pracę. I co ważniejsze, było to potwierdzenie dla mnie samej. Nigdy nie byłam ciężarem. Nigdy nie byłam porażką. Byłam kimś, kto cicho budował swoje życie, swoją wartość, swoją siłę, z dala od ich szkodliwych oczekiwań. Refleksja nad tą chwilą, nad tym pytaniem sędziego, towarzyszyła mi przez długi czas. To było symboliczne przecięcie liny, która wciąż, w jakimś stopniu, wiązała mnie z przeszłością, z ich osądami. Ich próba ściągnięcia mnie w dół, publicznego upokorzenia, przyniosła odwrotny skutek. Zostali zmuszeni w najbardziej publiczny sposób do skonfrontowania się z rzeczywistością mojego życia, życia, które zbudowałam bez nich i pomimo nich. Anna i matka nigdy więcej się ze mną nie skontaktowały. Zostawiłam im wolność, tak jak one zostawiły wolność mi, choć w znacznie bardziej bolesny sposób. Usłyszałam pogłoski o ich dalszych problemach, o tym, że Anna nie mogła pogodzić się z porażką. Ale te historie docierały do mnie jak echa z odległego kraju, kraju, który opuściłam dawno temu. Moje życie potoczyło się dalej. Stanowisko wojewody było wyzwaniem, wymagało poświęcenia, ale dawało mi satysfakcję, jakiej nigdy nie dałyby mi pieniądze czy powierzchowny szacunek. Czułam, że naprawdę służę, że moja praca ma znaczenie. Ta ścieżka, ta, którą wybrałam, była moją, a nie ich.
Była prawdziwa. Zrozumiałam wtedy, że rodzina to niekoniecznie ci, z którymi łączą nas więzy krwi, ale ci, którzy widzą nas, doceniają nas i pozwalają nam być tym, kim naprawdę jesteśmy. Moi rodzice i siostra poprzez swoje ograniczenia i oczekiwania nie potrafili tego zrobić. A ich odrzucenie, bolesne jak było, ostatecznie stało się katalizatorem. Zmuszona do opuszczenia ich świata, znalazłam swój własny. Pytanie sędziego nie było tylko pytaniem o moje stanowisko. Było pytaniem o moją tożsamość, o to, kim stałam się wbrew wszystkiemu. Było publicznym uznaniem mojej wartości, która tak długo była negowana przez tych, którzy powinni widzieć ją pierwsi. To nie było o tytuły czy stanowiska. Było o udowodnienie sobie, że jestem w stanie latać, nawet gdy inni wierzyli, że mogę jedynie pełzać. I ostatecznie, w ciszy mojego serca, wiedziałam, że osiągnęłam coś znacznie cenniejszego niż ich akceptacja, własny, niepodważalny spokój i pewność siebie. Przeszłam od bycia cieniem do bycia światłem, które, choć nie tak głośne jak słońce, świeciło własnym, niezależnym blaskiem.